Dzień dobry, witajcie. To już kolejny odcinek dotyczący czasów przyszłych, o których zaczęliśmy rozmawiać ostatnio. Dzisiaj czas Future Continuous. Już wiemy, na pewno układa nam się to wszystko. Widzimy taki powtarzający się wzór, w jaki sposób są używane te czasy continuous, w jaki sposób się je tworzy. Tomorrow at this time I will be flying to my friend in Warsaw. O tej porze jutro będę leciał, będę w trakcie lotu. I will be flying. Um, what will you be doing this time next week? Co będziesz robił w przyszłym tygodniu o tej porze? To jest czas, który będzie trwał, to jest jakaś sytuacja, która będzie dłuższa w pewnym momencie w przyszłości. Oczywiście, tak jak pamiętamy już z poprzednich czasów continuous, to może też być jakaś sytuacja tymczasowa, która będzie się działa w przyszłości. Jak popatrzymy sobie teraz na y, użycie, y, na pewno wszystko nam się ułoży. Czas Future Continuous. Po pierwsze, czynność, która będzie trwać w jakimś momencie w przyszłości. This time tomorrow I will be traveling to Warsaw. Czyli o tej porze mamy punkt przyszłości, this time tomorrow, i będę w trakcie mojej podróży. Zacznie się troszkę wcześniej, w tym momencie będzie trwała, skończy się pewnie troszkę później. Albo tymczasowa czynność, która będzie mieć miejsce w przyszłości. Sytuacja, która będzie trwać przez dłuższy czas, ale tymczasowo. So, I can see you love traveling around the world. Where will you be living in ten years? Gdzie będziesz mieszkał za dziesięć lat? Teraz mieszkasz w Polsce, za rok będziesz mieszkał w Niemczech, a gdzie będziesz mieszkał za dziesięć lat? Where will you be living? W jaki sposób tworzymy ten czas? Wiemy doskonale, że aby mówić o przyszłości, potrzebujemy słówka will, operatora will, za pomocą którego będziemy tworzyć pytania, przeczenia. On jest bardzo ważny, żeby było jasne, że mówimy o przyszłości. Oczywiście, jak przy wszystkich czasach continuous, potrzebujemy słówka być, czyli be, nieodmienionego. No i nasz główny czasownik, jak zwykle, z końcówką ing. Dłuższa trwająca czynność, dłuższy czasownik. Jeśli chodzi o określenia czasu, przykładowo this time next week, at five p m tomorrow, in five years time. Myślimy sobie o jakimś punkcie w przyszłości. Jak popatrzymy na tworzenie tych zdań, tomorrow in our English class we will be studying future tenses, czyli jutro na angielskim mamy punkt w przyszłości, będziemy się uczyć o czasach przyszłych.
Pytanie. Will you be playing football with us later on? Będziesz z nami grał? My będziemy grali. To będzie dłuższa czynność, nie jakiś moment, nie jakieś krótkie wydarzenie. Będziemy grali. Czy ty będziesz grał z nami? Will you be playing football with us? I przeczenie. Oczywiście możemy się domyślić, że skoro to czas przyszły, to będziemy potrzebowali zaprzeczonego will. Wiemy już, że will skracamy do won't. I'm afraid I won't be celebrating New Year's Eve this year. I have to work. Nie będę w tym roku obchodził Sylwestra. Obchodzenie Sylwestra trwa trochę dłużej, dlatego mówimy to w czasie continuous. I won't be celebrating because I have to work. I na sam koniec, jak zwykle dla Was, do przeanalizowania w Waszym wolnym czasie kilka dodatkowych przykładów zdań twierdzących, pytających i przeczących. Wydaje mi się, że już po tych kilku lekcjach, które sobie razem przerobiliśmy, po tych kilku czasach, które sobie omówiliśmy, jesteście w stanie rozróżnić czas future simple od future continuous. Wiemy o tym, że te continuousy zawsze podkreślają nam trwanie, wiemy o tym, że czasownik zawsze jest z końcówką ing i myślę, że te dwa czasy, future simple, future continuous, są dość łatwe do rozgraniczenia. Jeśli macie jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzach, bardzo chętnie odpowiem. Do zobaczenia and see you next time, everyone.